Dzień dobry, mamy godzinę 0:15, jest noc i stwierdziłam, że to jest idealna pora, aby zacząć Vlogmas dzień 12. A więc słuchajcie, ja sobie znalazłam idealną porę na zrobienie maseczki. Spójrzcie, to jest to taka brokatowa. Ale słuchajcie, w ogóle trudno mi jest usta otwierać, bo ona się tak strasznie, nie wiem jak to powiedzieć, no ale wiecie, o co mi chodzi, nie? I ona tak strasznie boli, jak ją się zrywa, bo to jest ten peel-off, naprawdę ona ohydnie boli, ale naprawdę skóra jest po niej fajna, także dla efektów warto. W ogóle patrzcie, jak ja na usta niechcący nałożyłam i usta mi się tak po prostu zrobiły, że wiecie, zamiast być tak jak ta druga tutaj obok, tak o. Nie, czekajcie troszeczkę, o. To są takie przyklejone. Dobra, czekamy jeszcze 5 minut i zrywamy to. Mamy godzinę 2:12 i idziemy właśnie spać. Patrzcie. Już mam nawet ten założony sobie mój baldachim. Zawsze jak sobie właśnie idę spać, ścielę łóżko już, rozcielam wszystko. Tak już leżę i przykryta jestem kołdrą, zaraz właśnie się przykryję. To mam tak tutaj go zakrytego i po prostu jestem jakby <laughs> tak zamknięta. Nie wiem, tak się lepiej czuję wtedy. Nie wiem. Po prostu fajnie mi jest wtedy i tyle lepiej się śpi. Także widzimy się rano, misiaczki. A wy co, nie oglądacie własnych odcinków? Ja uwielbiam oglądać swoje odcinki, serio. Chociaż wiem, co tam jest, to i tak sobie je oglądam. No bo wiecie, ja ich nie montuję i nie wiem, jak są zmontowane i w ogóle. Więc potem sobie, jak zostają wstawione, od razu mają zawsze premierę o 12, to sobie je oglądam w łóżeczku. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Mamy godzinę po 12 jest. Ja właśnie obejrzałam mój najnowszy odcinek z Vlogmasów. Jeżeli wy jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie obejrzyjcie. I co? I zaraz idziemy się myju, myju. Będziemy teraz otwierali kalendarze i mam nadzieję, że będzie jakaś fajna kula do kąpieli. Chociaż już trochę tych kul mamy. Zaraz Wam pokażę, ile tego jest. Ale może coś tam się trafi. Także otwieramy kalendarze. Dobra, zacznijmy od tego najgorszego. 12. Ja nawet po prostu jak go otwieram, to mi się nie... Posprzątać trzeba. Ja nawet jak go otwieram, to mi się nie chce po prostu Wam pokazywać tego, bo wiem, że tu będzie coś niefajnego, nieciekawego. A, to jest jakieś długie. Pilnik pewnie. Nie no, grzebień. Powiedzcie mi, kto dzisiaj używa takich grzebieni?
I to nie znaczy, że moje włosy nie są rozczesane. Te grzebienie tak działają, te plastikowe. Kto dzisiaj używa takich grzebieni? No ale dobra, może na jakiś wyjazd, może coś, można go gdzieś wrzucić. Te... Muzyczka, patrzcie. Yeah! Słuchajcie, jeżeli chodzi o Yankee Candle, <laughs> to wczoraj zamiast 11 otworzyłam 12. Ja się nie zorientowałam, to wy mi napisaliście, teraz czytałam komentarze, bo ja oczywiście wam odpowiadam. Jeżeli komentujecie mi vlogmasa, to ja wam odpowiadam. Także kochani, zostawcie teraz komentarz i łapkę w górę, to na pewno wam odpowiem. I słuchajcie, ja otworzyłam wczoraj właśnie 12 zamiast 11, no bo... O dobra, tu jest 11. Czyli dzisiaj otwieramy za wczoraj. Tutaj będzie coś małego. No, jest to malutkie. Mnie te malutkie jakoś nie ciągnie. Ja te malutkie to pooddaję mamie. Zobaczcie, jaka dobra ze mnie córa będzie. I mamy tutaj zapach też typowo świąteczny. Cieszę się w ogóle, że oni dali takie typowo świąteczne zapachy. Takie naprawdę, jakieś takie pierniczki. No takie wiecie, czuć, nie wiem tego wytłumaczyć, ale czuć, kiedy po prostu to jest wszystko świąteczne. Czuć po prostu. Ej, czekajcie. O, to jest chyba ten sam zapach. Oni dają takie małe i takie duże z tego samego zapachu. Także jak najbardziej Yankee Candle na plus. Dobra, otwórzmy nasze kosmetyczne. W7 i numer 12. Mamy coś takiego niby takiego dłuższego, ale jednak nie. Uuu. To chyba będzie maskara. Boże święty, mi zawsze wszystko wylatuje. Big Lash Mascara. Tak, jest to maskara, jak mówiłam. Szczoteczka fajna, słuchajcie, jest to wersja miniaturowa na pewno. Ale maskar nigdy nie za dużo, na wyjazd idealna, także W7 dzisiaj również na plus, bo maskar nigdy nie za dużo. Pamiętajcie, zawsze maskary się przydadzą. Dobra, otwieramy nasz najbardziej rozwalony kalendarz Glitz Glam, czyli <laughs> numer 12 mamy serduszko. Może to będzie właśnie musująca ta do kąpieli. Boże, a jednak to jest mydełko. Czyli, kochani, mamy kolejne mydełko. Jak wiecie, ja jeżeli otwieram i jest mydełko, no to ja Wam te mydełka wysyłam. Jeżeli ktoś nie wie, jak można takie mydełko zdobyć, ja po prostu je dołączam do paczek, jak wiecie albo nie wiecie. Jeżeli ktoś na TikToku Bardzo dużo osób wysyła tam różne prezenty, jakieś koncerty, I'm very rich, Dramy Queen. I bardzo dużo na przykład tiktokerów właśnie na przykład za Dramy Queen to coś wysyła im. I w ogóle ja postanowiłam, że za Dramy Queen będę wysyłała paczuszkę świąteczną, gdzie będzie moje zdjęcie z autografem. Jedno z mydełek zapakowane, widzicie, one są zapakowane. Ja ich w ogóle nie używam, tylko od razu odkładam. Plus 3 albo 2 inne, większe troszeczkę rzeczy. I ta promocja trwa do niedzieli. Także już odkładam i leci to mydełko dla Was, tylko troszeczkę źle je otworzyłam. I one się tu otworzyło. Ale myślę, że po prostu je zapakuję w coś jeszcze. Także odkładam i to już jest dla Was. Dobra, Makeup Revolution. Pokaż, co dzisiaj dla nas przyszykowałeś za niespodziankę. Numer 12, bo wczoraj dobrze otworzyłam chyba, tak. Dobra, 12 jest kółeczko. Jestem bardzo ciekawa. Uuu. Uuu. No dobra, myślałam, że to jest jakiś puder. A zgadnijcie, co to jest. Zgadnijcie, co to jest. Zatrzymajcie teraz film, napiszcie komentarz, jak myślicie, co to jest. To jest lusterko. Ale w sumie takie małe. Słuchajcie, zawsze też się może przydać na wyjazdy. Ja widzę, że my dzisiaj komponujemy paczkę na wyjazd po prostu. Paczkę na wyjazd. Miniaturowy tusz, lusterko. No ale słuchajcie, jak wiadomo, ja na przykład takiego małego lustereczka nie mam. I zawsze na przykład jak gdzieś jestem, to korzystam z lusterek na przykład taką w paletce. Także takie oddzielne lustereczko też się przyda, no przyda się, no dajmy ten plus, no. Niech ma, niech ma. Dobra, i czy NYX dzisiaj chciałby nas zaskoczyć pomadką w sztyfcie, bo wczoraj używałam, to nie jest ta, o tej pomadki w sztyfcie z NYXa. Ona jest troszeczkę za jasna. Na ustach ona wygląda taka bardzo Barbie jest. Myślę, że ta ciemniejsza będzie lepsza, ale może teraz znowu będzie coś fajnego? Otwieramy numer 12. Jeżeli tutaj będzie pomadka w sztyfcie, no to nie wiem, dostaniecie, nie wiem co dostaniecie. Coś dostaniecie. No niestety nie dostaniecie. Aha, jest to pomadka nie matowa, tylko taka błyszczykowa, ale spójrzcie na to. Jaka mała różnica w ogóle koloru, nie? NYX, ogarnij się, proszę, ogarnij, ogarnij. Ej, słuchajcie, w ogóle przypomniałam się, że my tego kalendarza jeszcze nie otworzyliśmy, ale on, wydaje mi się, że jest od właśnie 25 czy tam 24 grudnia. Patrzcie, to jest w ogóle to samo, ten sam jakby taki wzór, co na tym lustereczku. Sprawdźmy go, bo jestem ciekawa, czy on jest, a jakby się okazało, że on nie jest od tego 24 grudnia i my po prostu go nie otwieraliśmy, bo ja jestem taką blondyną.
O Jezus, jaki on jest wielki. On jest od 25 grudnia. I same duże rzeczy ma. Patrzcie, na Sylwestra to jakaś paleta tu jest na pewno. Dobra, to go zostawiamy. Patrzcie, słuchajcie, patrzcie, ile tych mydełek mamy. Oczywiście połowa z nich to są te kule musujące do kąpieli, ale no nie połowa, bo większa, znaczna większa część to są właśnie mydełka. Ja idę się właśnie myć i wzięłabym w sumie jakąś sobie kulę do kąpieli. Może wykorzystamy te białe, bo te białe się rozwalają. Bierzemy jedną czy dwie? Zastanawiam się właśnie. Weźmiemy dwie, w razie czego weźmiemy dwie i idziemy się myju myju. Hejka kochani, słuchajcie, ja już się właśnie pomalowałam i miałam wam trochę nagrać, jak się maluję, ale zupełnie zapomniałam, bo zadzwoniła do mnie moja Kamila, moja koleżanka. Bardzo serdecznie pozdrawiam moją najdroższą przyjaciółeczkę. Mushi19 na TikToku się nazywa. Pewnie ją znacie. I słuchajcie, co teraz robimy? Teraz będziemy się pomalutku ubierać, bo mamy godzinę 16. Moja mama poszła na 15:30 do fryzjera i po prostu musimy ją odebrać i iść na małe zakupki. I słuchajcie, hitu. Moja mama zapomniała portfela i nawet jakbym nie chciała iść już na te zakupy, to i tak muszę iść tam do niej, do tego fryzjera, zanieść jej po prostu portfel. Ubieramy się i lecimy. Zobaczcie, jak już jest ciemno. A nie, widać tam parę włosów z buzi, jak idę, Boże. Zimno. Idę w futerku, czapeczce i szaliku. Idę po mamusię. Witam Państwa, jesteśmy w... Światło! Dziękuję. Jesteśmy <laughs> w garażu podziemnym. Teraz leżymy na samochodzie mojego taty. I słuchajcie, ogółem już odebraliśmy moją mamę, znaczy ja odebrałam. Portfel już ona ma i jestem cała w brokacie. Nie tym brokacie z oczu. Nie wiem, czy to widać w kamerze, nie widać. Nagrywałam dla was, nie wiem, czy może ktoś już widział, może nie. Chociaż wy tego vlogmasa zobaczycie jutro, więc na pewno już pewnie wszyscy widzieli. TikToka z tym slime'em i tam się dodaje jakiś proszek i się dodaje jeszcze osobny brokat. No i ten osobny brokat tak mi się nie trafiło do słoiczka, tylko trafił na twarz. W ogóle całe biurko, wszystko po prostu było usyfione. Patrzcie, możecie teraz zobaczyć moje futerko. Pokażę wam. Tak to wygląda. Fajne, co? Podoba mi się. Teraz ja sobie tutaj zapięłam. O, może tak z odpiętym lepiej. Muszę sobie kupić jakiś sweterek pod kolor tego futerka. I wish I could better.
Fajne, podoba mi się moje futerko. A, bo ogółem nie powiedziałam, co teraz robię. A, no to teraz jedziemy znowu do galerii, znowu na zakupy, ponieważ muszę zrobić zakupy w Rossmannie albo w Hebe, obojętnie, po prostu albo w Douglasie. Muszę kupić maseczkę do twarzy, ale nie kupię maseczki do twarzy za 500 zł znowu w Douglasie, także nie wchodzę do Douglasa. Wypadałoby kupić ten segregator na szminki, bo wczoraj po niego pojechałam i jak to dobrze piszecie w komentarzach, teraz właśnie zobaczyłam tego vlogmasa poprzedniego, komentarza przeglądałam i ja wam oczywiście odpowiadam na komentarze i tam właśnie było, że bądź jak Kinia, pojedź po segregator do szminek, a wróć z zabawkami. Śnieg pada! Śnieg! Jest śnieg! Kamila, Kamila Mucha, Musi 19, patrz! Wiem, że to będziesz oglądała. Śnieg u mnie też pada, aha, ty się chwaliłaś, że u ciebie pada, u mnie nie, u mnie też. Dobra, pa kochanie, chciałam tylko pokazać, że śnieg pada. Dzisiaj ma padać śnieg, jutro może być rano biało, a za 2 dni go znowu nie będzie, bo ile będzie stopni?
Polskiego Towarzystwa Chirurgii Onkologicznej podkreśla,
Super. Zima, zima w Polsce. Zima w Polsce. <clears throat> Słuchajcie kochani, ja już właśnie wróciłam z zakupów i zabieram się za zmywanie makijażu, przebieranie się i robienie dla was live'a. I słuchajcie, jakaś choroba mnie rozbiera. Chyba jakiś wirus mnie dopadł. Albo nie wiem co. Ale po prostu jest mi zimno. Ogółem tak się źle czuję bardzo. I słuchajcie, mogę wam szybki haul zakupowy zrobić. Znaczy, nawet to nie będzie haul, no bo to jest takie po prostu takie rzeczy codziennego, znaczy dla normalnych ludzi codziennego użytku, dla mnie nie. Mamy micelarny żel oczyszczający z wodą różaną. Mamy tonik, pierwszy raz posiadam tonik. Pierwszy raz mam tonik, pierwszy raz mam jakiś żel, bo dotychczas miałam tylko płyn micelarny, ale go chyba też już nie ma. Zaraz go znajdziemy. Dalej mamy w takim dużym zestawie po prostu szampon, odżywka i jeszcze jedna taka, wiecie, odżywka, maska do włosów. O, kupiłam płyn micelarny, dobra git, kupiłam płyn micelarny i to jest taki płyn micelarny profesjonalny, tak piszę, wodoodporny makijaż rekomendowany przez makijażystów i że zero pozostałości zostawiam. Także zobaczymy, ile w tym prawdy. I dalej, słuchajcie, mamy maseczki. Patrzcie, takie trzy maseczki z jednej jakby firmy. Takie z tym takim brokacikiem.
Ja je lubię bardzo. Ale jeszcze z tej firmy nie miałam, także kupiłam wszystkie trzy, żeby wytestować. Mamy tutaj dalej maseczkę do włosów z brokatem. Maseczkę bąbelkową. Nie wiem, jak to będzie działało. Ponoć, że po prostu ona jest w ogóle taka, wiecie, taka płaściutka. Znaczy to są w ogóle dwie maseczki, bo tutaj jest płyn jakiś i że robią się bąbelki. Także zobaczymy. I pierwsze w moim życiu płatki pod oczy. Dobra, słuchajcie, kochani, bez przeciągania zmywałam makijaż, bo naprawdę coś jakoś mi się źle czuję. Muszę się ubrać w ogóle. I co, kochani, nadszedł czas się pożegnać. Dzięki bardzo za oglądanie. Jeżeli Wam się podobało, to zostawiajcie łapki w górę i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Buziaczki, pa pa!